Rosa zawitała do Brawl Stars w 2019 roku, będąc pierwszym rzadkim bohaterem dodanym do gry. Co prawda, rzadka klasa miała już kilku bohaterów, ale byli oni z nami od samego początku. W przeciwieństwie do Edgara nie była darmowym bohaterem, jednak kosztowała tylko 19 gemów. Na początku cieszyła się sporym zainteresowaniem, jednak teraz jej playrate oscyluje w granicy 0,5%. Jakie są tego powody? Będąca w stanie załadować swoją super umiejętność zaledwie trzema atakami, była postrachem wśród graczy. Dzięki tej umiejętności była w stanie przeżyć bardzo dużo ataków, a zabicie jej graniczyło z cudem. Można śmiało powiedzieć, że na początku swojej przygody była ona mocno niezbalansowaną postacią. Supercell zauważyło ten problem i na zmiany nie trzeba było długo czekać. Wielkość jej tarczy została zmniejszona o 10%, tak samo jak czas trwania umiejętności aż o 2 sekundy. Stawiało ją to w lepszym miejscu niż na początku, nadal była całkiem silna, ale nie było już tak łatwo używać jej swojej super umiejętności jedna po drugiej. Deweloperom gry to nie wystarczyło i już po 3 tygodniach zdecydowali się na kolejne nerfy. Ponownie zmniejszono czas działania umiejętności, tym razem z 4 do 3 sekund, co było połową oryginalnej wartości, przy której Rosa wchodziła do gry. Większą zmianą, która zabolała tego zadymiarza, było to, że od teraz do naładowania jej super umiejętności nie wystarczyło już tylko 3 ammo, bo żeby ją załadować, potrzeba było uderzyć aż 10 razy. Gdyby tego było mało, jej leczenie w krzakach zostało zmniejszone o 100. Gdyby porównać tę postać z momentu wprowadzenia do gry do tego, co mieliśmy po tych nerfach, była znacznie słabsza. Ale Supercell pewnie nie będzie nerfił jej dalej, prawda? Wystarczyły 3 tygodnie, by ponownie postanowili znerfić Rosę. Jej obrażenia zostały zmniejszone z 480 do 460, co nie było może wielką zmianą, ale zbierając wszystkie nerfy do kupy, było to całkiem sporo. Dodatkowo Supercell zwiększył ilość ataków potrzebnych do naładowania superki z 10 do 11. Niby niewiele, ale z pewnością zabolało to jej graczy. Pod koniec 2019 roku zdecydowano się dodać jej trochę przeżywalności oraz zwiększyć obrażenia ze Star Power, co pomogło jej lepiej przetrwać na polu bitwy. A niedługo później przywrócono ilość uderzeń, które musi wykonać do naładowania swojej super umiejętności. W ostatnich latach miała jeszcze kilka wzmocnień, jak i nerfów, ale żadne zmiany nie pozwoliły jej stać się popularnym zadymiarzem. Powodów, dla którego praktycznie nikt nie gra Rosą, jest przynajmniej kilka. Postać potrafi być dobra tylko na specyficznych mapach, gdzie jest dużo krzaków i możliwości zaskoczenia przeciwnika, ale do tego typu gier znajdziemy lepsze opcje.
Tej postaci po prostu brakuje mobilności. Co prawda Hypercharge dodaje jej nieco prędkości, jednak to nadal za mało. Wszystkie postacie daleko zasięgowe lub takie o średnim zasięgu mogą w bardzo łatwy sposób od niej uciec i zabić ją w trakcie ucieczki. Nie tylko fakt, że słabo odnajduje się w mecie i nie jest dobrą postacią, świadczy o niskim zainteresowaniu. Kolejnym powodem jest to, że jest po prostu nudna. Nie wymaga celowania, a jej gameplay bardzo często polega na tym samym. Podbiegasz do przeciwnika i za pomocą autocelowania próbujesz go zabić. Chyba że masz swoją superkę, to wtedy robisz to samo z włączonym buffem.